Cześć, witajcie, subskrybujcie i oglądajcie. Takim rymem zaczynam dzisiejszy dzionek. Bynajmniej nie dzionek jako ranny poranek, wczesna pora dnia, chociaż dzisiaj Wenusik wstała bardzo wcześnie i już jest trochę zmęczona. Wstałam dziś około godziny 7 rano, ponieważ jechałyśmy do szpitala w celach diagnostycznych, że tak powiem, w celach wizytowych, bo miałyśmy wyznaczoną wizytę na dziś. Po podróży ze szpitala przyjechałyśmy z moją mamą do domu. Ja zabrałam moje rzeczy, które stały od ponad miesiąca przed moimi drzwiami na klatce. Zabrałam, wywiozłam je do używaka. Zrobiło się z tego całkiem niezła paka tych rzeczy, także pan w używaku był bardzo zadowolony. Wywiozłam moje buty, moje obcasy takie i takie. Powywoziłam to, gdyż sobie kupiłam jakiś czas temu inne buty i mam nadzieję już jako starsza pani skorzystać z tych takich butów dla starszych pań, w których <clears throat> nie wygnę sobie kosteczki w nodze, gdyż mam problem z prawą nogą. Ponieważ moja prawa noga jest uszkodzona, ścięgna są naciągnięte i, że tak powiem, na obcasach niestety Wenus nie może chodzić, ponieważ noga cały czas leci w lewo, że tak powiem, na zewnątrz i mogę się zabić na szpilach. Zresztą nie potrafię chodzić na obcasach, nigdy nie chodziłam, nie interesowało mnie to i nie lubię nawet. Ewentualnie to taki jakiś obcasik. Dziś chcę Wam pokazać parę rzeczy i jedną z tych rzeczy będzie moje okno. A dlaczego okno? A to dlatego, że tu mówiłam Wam, nagrzewa się pokój tak bardzo mocno sypialnia rano właśnie już od 7. Za 2-3 tygodnie to wszystko się zacznie robić takie właśnie małe piekiełko, gdzie w nocy jest zimno, potrafi być mróz, a przychodzi godzina 7 i dosłownie w ciągu 15 minut nagrzewa mi się pokój do temperatury 30 stopni i no nie da rady, po prostu ja tutaj powietrza w ogóle nie mam. Muszę się budzić, żeby otwierać okno. Okno jest zablokowane, otwiera się tylko tyle, żeby całe otworzyć, to po prostu cała filozofia. I stojąc tak, budząc się i stojąc w takim właśnie, jak to się nazywa, stojąc w momencie, kiedy to wszystko wali nam w twarz, naprawdę jest to cholernie nieprzyjemne i wpadłam, jak to ja, Wenus, na genialny pomysł, który wygląda strasznie obleśnie. Z dołu dzisiaj widziałam, ale wali mnie to, ma to działać i już Wam pokazuję.
Już Wam właśnie pokazuję, widzicie, jest tak przyciemnione. Drugie okno to jeszcze nie jest zrobione, a trzecie okno, które jest o tu, również jest przyciemnione. A w sumie pokażę Wam na tym oknie, ten sam system opatentowałam. Proszę bardzo. Spożywcza folia aluminiowa, czyli jak się nie dać ugotować w mieszkaniu. Myślę, będzie to dobrze działało. Mam to tylko do połowy, żeby też coś móc tutaj sobie oglądać. Zawsze tu mam przysłonięte, do niczego mi to okno nie jest. Widzicie, niby jest granatowa, ciemna, ale tak naprawdę ona jest sprana, stara i przez nią widać. Ale ja ją lubię, fajna jest. I jeszcze Wam chcę pokazać takie coś z takim czymś, bez takiego czegoś. Ostatnio kupiłam sobie taki właśnie mały pojemniczek tutaj. Tylko jak zwykle na komodzie jeszcze jest bajzlownik, ponieważ cały czas ogarniam. Naprawdę, uwierzcie mi, nie mogę się w tej chwili ogarnąć. Zresztą ostatnio czasu nie miałam, żeby spędzić czas przy ogarnianiu się. Ale chciałabym, żeby tu zawsze było pusto. No ale cóż, patrzcie, co mam. Bardzo fajny pomysł. Wpadłam na pomysł wielkiej kosmetyczki a la Ikea. Widzicie, elegancko wszystko mi się tu powkładało. Mam tu kredeczki. Wiem, że tego dużo jest. Wygląda, że jest dużo. Część rzeczy jest przeterminowana. Trzymam też ze względu na numery na przykład produktów. I na przykład tak jak tutaj ten podkład, on podejrzewam jest już przeterminowany. Nawet nie wiem, kiedy go kupiłam, ale ze względu na to, że kupiłam go za jasny, to sobie trzymam, żeby pamiętać jaki numer, po prostu kupić ciemniejszy. Tego jeszcze nie testowałam. Ten w ogóle jest made in China, także to jest w ogóle śmieszna rzecz. Heng Fang się nazywa. Też made in China, mam tutaj takie fajne rzeczy, wam powiem szczerze. Kupiłam sobie jakiś czas temu taką pomadkę, widzicie, transparentną, która jest o taka. Bardzo fajnie wygląda, ładnie się prezentuje, w sensie właśnie ma takiego kwiatka. Ale tak szczerze nie zauważyłam, żeby to jakiś tam super kolor mi na ustach dawało. Także ciekawa atrakcja. Nawilża, fajna rzecz. Kupiłam też takie właśnie, ostatnio sobie zamówiłam pomadeczki. I mogę Wam powiedzieć, że te pomadeczki akurat są zarąbiste, są super. I jedną mają dużą wadę, dlatego nie będę ich zamawiać więcej. Zawierają parabeny, które niestety chiński rynek wali. W Europie są zakazane te parabeny. Aczkolwiek Wam powiem, bardzo fajnie malują, bardzo fajnie się to trzyma, nie śmierdzą taką pomadką, wiecie, pomadą i tak dalej.
Właśnie, słynne pomadki aloe vera, właśnie z Foreveru, z jojobą, także jeśli ktoś ma uczulenie, to wiem, że nie powinien takiej pomadki używać, bo będzie się niefajnie czuł, aczkolwiek jest to najlepsza, najlepsza, zupełnie najlepsza pomadka, jaka w ogóle istnieje. Jeszcze zamówiłam sobie ostatnio takie właśnie coś z takim czymś, kolagen pod oczy i w ogóle bajery, rowery. Czy to działa? Nie wiem. Jedną zużyłam, przetestowałam i jakoś ja nie poczułam osobiście różnicy. Mogę Wam też pokazać coś, mój skarb. Kiedyś dawno temu go pokazywałam, już w ogóle film poszedł w zapomnienie, ale jest to mój skarb. Trzymam je tutaj i ta właśnie pomadka, która jest o tutaj, jest to pomadka firmy Lancome. Numer 317, w tej chwili nie ma już tego modelu. Trzymam ją z tego względu, iż bardzo bym chciała właśnie kupić sobie dokładnie ten kolor i muszę udać się właśnie do sklepu Lancome. Ona z tego sklepu nie ma. W Kringlanie jest Lancome, ale ta pani nie wiedziała czym właśnie, którą, jak zastąpiono tą serię, właśnie jaką pomadką. Tutaj jest numer tej pomadki. Jest to naprawdę fantastyczna, właśnie nieśmierdząca, bo niektóre mają taki łój śmierdzący, nienawidzę tego. I mam jeszcze swoją starą pomadkę, taką już, że tak powiem, też ich nie produkują, bynajmniej u nas tutaj ich nie można kupić. Trzymam ją, że tak powiem, właśnie jak ja dużo rzeczy trzymam ze względów pamiątkowych. Nie była dużo używana, moja imprezowa, stara, kupiona w roku 2001, także cholernie stara, ale chodzi o kolor, o pamiątkę i właśnie jest to numer 223 i firma Clarins. U nas, mówię, tego już nie idzie tu kupić i właśnie też fajna była w tym kontekście, że nie śmierdziała. No właśnie, pomadki pomadkami, a ja siedzę tu w salonie. Już słychać, jakie echo jest, jest trochę inna właśnie dźwięk, inny dźwięk. Ja dzisiaj troszeczkę jeszcze sprzątam i w ogóle piorę. I również pożyczono mi dzisiaj, ktoś mi pożyczył książkę i zaczęłam czytać książkę. Jest to książka o wiosce islandzkiej. Sama jestem ciekawa, czy tam będzie wymieniona nazwa tej wioski, o jakiej wiosce, jak to będzie przedstawione życie Islandczyków. Jest to książka islandzkiego autora, przetłumaczona na język polski, także bardzo, bardzo może być ciekawe, żeby tego wszystkiego się dowiedzieć, co tam jest napisane. Także dzisiaj planuję trochę przeczytać książkę, ponieważ jest nie moja, chciałabym ją oddać jak najszybciej. A ja idę do mojej praleczki, niestety prać trzeba.
Widzicie, prać trzeba, jak nie chce się śmierdzieć, trzeba prać. I tu już mam w Lenorze elegancko wyprane, więc włączam przekręcam mój guzik. Woda się tu wylewa elegancko. Z pralki różne śmieci później też wypadają, tam na sitku się trzymają. I dla moich fanów, mojej Frani, właśnie mogę pokazać, jak będzie wirowało. Jak będzie wirowało. O, i zobaczcie, ten cały kurz, który na przykład w suszarkach zostaje, to cały czas tu w tej Frani osiada. Osiada i to niestety później trzeba ładnie wypłukać. I moja Frania zaczęła bardzo dziwny dźwięk wydawać z siebie, kręcąc się w lewo właśnie na początku, kiedy zaczyna prać. No właśnie, wyłączyłam wiatrak, bo będzie go słychać. Ale tak jak mówię, Frania bardzo dziwnie zaczęła jakieś dziwne dźwięki wydawać z siebie, piorąc w lewo, bo jak pierze w prawo, to pierze bardzo cicho, a po włączeniu taki łomot jakiś w niej słychać. Ja podejrzewam, jest to spowodowane tym, że pranie po prostu zawsze takie jakieś koty, nazwijmy to, z prania się wydobywają i to wszystko gdzieś tam osiada. My nie jesteśmy w stanie tego wyjąć, ponieważ wszystko jest przykręcone i mi się wydaje, że to po prostu nie jest ani silnik, ani nic, tylko po prostu to jest tam śmieci są, bo ona jak się jakby namoczy, to wszystko <laughs> jakby się odklei. W tym momencie Frania pierze bardzo cicho, także bardzo ciekawa rzecz. Co jeszcze powiem Wam, że przygotowania do mojej kolonoskopii jak najbardziej trwają. Dziś jest pierwszy dzień, kiedy nie wolno mi jeść żadnych ziarenek wysokobłonnikowych potraw i po prostu zaczynam moją dietę. Nie powinnam również jeść niemielonych warzyw, co właśnie zjadłam marchewkę ugotowaną. Może chodziło o surowe warzywa, bo wiadomo, ugotowane trochę inaczej będzie to wszystko przechodziło przez organizm. Ale pokażę Wam dzisiaj, kupiłam sobie kolację, obiad i śniadanie wenusowe właśnie. Jest to galaretka cytrynowa, galaretka poziomkowa, o tutaj, tak, galaretka malinowa i galaretka jeszcze raz poziomkowa. Także jest to moje śniadanie, obiad i kolacja. Do tego mam właśnie, wczoraj pokazywałam Wam soki, właśnie takie nieprzecierowe, ponieważ nie mogą być przecierowe. Do tego będę mieć rosołek z żelatyną w postaci galarety, żeby coś poczuć, że coś w tym żołądku jest.
I również dziś kupiłam magiczną bardzo substancję. Kupiłam magiczną substancję, jest to właśnie środek na przeczyszczenie. Picoprep. I naprawdę, jeżeli ktoś wypije całą saszetkę, tak jak oni zalecają, sranie jak malowanie, uwierzcie mi, można się posrać po prostu. I ja nie wypiję całej na bank. Ja nie będę tego piła. To 4000 koron kosztowało, czyli ponad 100 zł polskich. Gdzieś 120 zł na polskie. Nie wiem, ile takie coś w Polsce kosztuje, czy jest ten sam środek, czy jakiś inny, ale są to właśnie dwie takie saszetki. I jedną trzeba wypić w jeden dzień o 17 i na drugi dzień, kiedy mamy już badanie, pijemy to 5 godzin przed badaniem. Także mój plan jest troszeczkę inny, troszeczkę oszukańczy i będę pić herbatkę Ksenna przez 4 dni poprzedzające właśnie badanie. Oczywiście będę chodzić do łazienki częściej po tym, więc się będę oczyszczać. I w dniu, w którym będzie właśnie wykonana kolonoskopia, ja myślę, ja rano wstanę po prostu o tej 7 czy tam 8 i to wypiję. Dzień wcześniej przed kolonoskopią, nie, 2 dni wcześniej przed kolonoskopią właśnie będzie ta straszna dieta, którą nie będę mogła praktycznie nic jeść, także ja się tylko boję, że ja się będę słabo czuła lub będzie mnie mdliło z głodu, także dla mnie to chyba to jest najgorsze, żeby się czuć w miarę jako tako. Myślę, że na ten tydzień powinnam być może odstawić herbatę, się zastanawiam, ponieważ sama herbata jest też mdląco jakby działa, obciąża i może to właśnie spróbuję mniej chociażby tego pić, bo niestety uzależnienie od herbaty nie jest zbyt optymistyczne, jeśli chodzi o takie coś. I chciałam właśnie, co jeszcze dodać? No dodać to, że po prostu wiem, że muszę to zrobić i tyle i nie mam wyjścia i po prostu widziałam już tam wiele z Was pisało, wiele osób, że mieliście takie badanie, wiele osób pisało, że bez znieczulenia, że nie było to przyjemne. Tutaj takie badanie jest wykonane w znieczuleniu, także, znaczy w znieczuleniu, w głupim Jasiu, więc widziałam, byłam i nie jest tak tragicznie, więc, że tak powiem, wiem czego oczekiwać, może nie będzie źle. Aczkolwiek mówię, sam proces przygotowania się do tego jest dość niesympatyczny. Jest to dość niesympatyczne, ale słuchajcie, jeżeli by tak spojrzeć na to, że to są tylko 2 dni, takie restrykcyjne i badanie trwa powiedzmy 20 minut do 40 minut, zależy po prostu jak wszystko pójdzie, A możemy oszczędzić sobie choróbsko, wykryć je wcześniej lub potwierdzić, że nic nie ma i żyć sobie spokojnie przez następne tam ileś lat, to naprawdę warto, warto poświęcić tę chwilę, aby żyć dłużej. I Was koniecznie też namawiam, jeśli już po prostu jesteście po 50 roku życia, koniecznie idźcie się przebadać lub jeżeli macie obciążenie genetyczne, takie jak mam ja, zróbcie to po 40, 42, 41 roku życia. Zróbcie to, bo naprawdę można uratować sobie troszeczkę życia jeszcze i warto. I ja patrząc na to, co się dzieje, jak to wszystko wygląda, ta cała chemioterapia, ja wiem na dziś, że prawdopodobnie ja bym nie miała odwagi tego brać i bym odmówiła i po prostu na dziś tak myślę, że po prostu ja bym nie dała rady tej chemii przejść. I wszystkie osoby, które miały chemioterapię, które mnie oglądają, naprawdę podziwiam, szacunek, bo jest to po prostu coś strasznego i strasznie wyniszczającego organizm, bardzo męczącego, obciążającego i mówię, lepiej się badać zawczasu. Dobra, było smutno, niech będzie wesoło. Pokażę Wam mój las. Mój las. Jestem w lesie. Mam piękne rośliny, bo rozsadziłam mojego kwiatka i teraz czekam, żeby go ktoś pozabierał, bo nie mam co z tym zrobić. Stoi w tej chwili na środku na stole, centralnie. Dobrze, kochani, ja się z Wami żegnam. W moich okularach na pewno widać okno. Pozdrawiam Was, subskrybujcie kanał, trzymajcie się, cześć!